Mam takie wrażenie, że dla Anglików zdobycie tego Mistrzostwa Europy jest obsesją. Obsesją związaną z historią, z 1966 rokiem, kiedy również na swojej ziemi sięgnęli po trofeum i tą serią porażek przez wiele, wiele, wiele lat. Dla Włochów to jest marzenie. Jest różnica pomiędzy marzeniem i obsesją.
A obsesją.
I myślę, że właśnie to marzenie może być decydujące w tym, że oni będą mieli taką przewagę psychologiczną, bo oni mają luz.
No tak, to prawda. I też Włosi, tak teraz liczę szybko, ale mam wrażenie, że od czasu, kiedy Anglicy sięgnęli po Mistrzostwo Świata w 1966 roku, od tamtej pory nie grali w żadnym finale. To jest niesamowite. Półfinały były, Anglicy tak, nie grali w żadnym finale.
Anglicy, tak.
Były półfinały, coś, tak, nawet tak, jakieś takie tam
Ta, mecz o trzecie miejsce, ale finał zawsze był blisko, ale jednak tak jak nie wiem, na Euro 96 też było blisko, czy na Mundialu w Rosji też było bardzo.
Czy na mundialu w Rosji był blisko?
A Włosi mieli tych finałów, no przecież łącznie to 10 co najmniej. No bo tak, nawet lata przedwojenne, dwa finały, finał Mundialu 82, finały też, które sami przegrywali, Włosi również mieli Euro 2012, to jest
No tak, no Euro 2012, Euro 2000, Mundial w 94 roku to są finały.
Euro 2000, też finał, oczywiście.
Mundial w 2006 roku to jest oczywiście finał. Więc gdybyśmy tak liczyli,
No możemy liczyć, to naprawdę dojdziemy do finału w 70 roku też, tak, bo tam wtedy był finał Brazylia-Włochy.
tak, też.
No to mamy już tych finałów pod dychę.
A już Niemcy są fenomenalni, no bo liczba finałów niemieckich jest naprawdę szokująca.
A Niemcy tak. Nawet 82, 6, 90, oni byli co 4 lata w finałach praktycznie.
mistrzostw, tak, to walec Niemiec, tak, dokładnie. No ale podobno Gary Lineker zmienił to powiedzenie po wygranym meczu.
Ale Gary Lineker jest dla mnie największym rozczarowaniem tych mistrzostw, wiesz? Nie wiem, co się z nim stało.
W sensie jego tweetów, bo on zawsze miał rzeczywiście
Tak, i mi się wydaje, że
opinie też o faulach, jakieś tam były, to nie jest w formie swojej. O, nie jest w formie swojej.
nie jest w formie, ale każdy się zużywa, każdy się zużywa. Natomiast muszę powiedzieć, że czasami sobie oglądałem mecze tego Euro na BBC, zwłaszcza mecze Anglików i uważnie słuchałem, co mają do powiedzenia eksperci, których my czasami mitologizujemy. Ci angielscy i ich wiedza na temat piłki pozaangielskiej jest katastrofalna, jest żadna. Wiedza na temat piłki hiszpańskiej, piłki włoskiej zwłaszcza, to są komunały, często nie mające nic wspólnego z rzeczywistością, dlatego zero kompleksów.
Tylko swój ogródek.
I muszę powiedzieć, że na przykład we Włoszech też jest tak, że głównie mówią o sobie i o swojej reprezentacji, ale znajdziemy kilka postaci, na przykład Paolo Di Canio, który, pamiętasz, grał w Anglii, trenował w Anglii, który wie na temat angielskiej piłki mnóstwo i który, mam takie wrażenie, kibicuje Włochom, bo jest Włochem, ale jednak przez sympatię do angielskiej piłki i wielki szacunek chciałby, żeby oni coś osiągnęli. Gianluigi Buffon powiedział piękne zdanie, że najbardziej w swojej karierze nie żałuje tego, że nie wygrał Ligi Mistrzów, tylko tego, że nie grał w Premier League, że nie poczuł atmosfery najlepszej ligi na świecie.
Łukaszu, zgadzasz się? Najlepsza liga na świecie, angielska do oglądania?
Raczej tak, myślę, że tak, bo jest bardzo dynamiczna, jest nieobliczalna. Tam naprawdę ostatnia drużyna potrafi zremisować z pierwszą, czy nawet wygrać.
Mi osobiście najprzyjemniej ogląda się tę ligę, chociaż nie jestem z nią na bieżąco, nie ukrywam, ale tak, zdecydowanie strefa.
Już się bałeś się, że zaraz będzie, że cię przepytamy. Nie!
Ale powiem ci fajną rzecz, bo byłem na wywiadzie z Łukaszem Fabiańskim w Słubicach kilka dni temu i pytałem go o West Ham.
Lecz z kim? Byłeś w Rzymie, byłeś ty cały czas w podróży, człowiek.
No jeżdżę, niestety, ja jestem szalony reporter.
Bardzo, bardzo dobrze.
I słuchaj, i powiedział mi Fabian kapitalną rzecz o West Hamie, właśnie o Premier League. Mówi, wiesz, my w tym West Hamie to wiemy, że my możemy wygrać z Tottenhamem, że możemy przegrywać z Tottenhamem 0-3 i później dogonić ich, bo był taki wspaniały mecz, że możemy poszarpać się w derbach Londynu z Arsenalem, może nawet pokonamy United, ale mamy świadomość, że za 2 dni gramy z ostatnią drużyną i ona nas pokona. No bo taka jest Liga Angielska, jak mówi właśnie, jak mówi Łukasz.
To co Łukasz, tak.
I mówi Fabian, i wiesz co? I przyszło do nas dwóch Czechów. No i ci Czesi z taką swoją mentalnością, oni mówią, nie no, my jako West Ham to co, to Liga Europy w następnym sezonie, nie? I mówi, że my tak patrzymy na tych Czechów i mówię, nie no stary, ty wiesz, nie grałeś w Premier League, nie wiesz jak to jest, wydaje ci się, że pokonasz kogoś z Big Six, a później cię goni jakaś drużyna, która walczy o utrzymanie.
Czeski film, czeski film.
I mówi Fabian, wiesz co, i ja myślę, że gdybyśmy my mieli taką mentalność, jak czescy piłkarze, którzy wchodzą i mówią, jedziemy, damy radę, to by było coś niezwykłego. Mówi, jakbyśmy mieli w drużynie 11 Czechów, mówi, ja Łukaszowi przedstawiłem taką tezę, że moim zdaniem polski piłkarz reprezentacyjny jest zestresowany ze względu na przykład też na potężną medialność polskiej piłki i presję zewnętrzną. I on mówi, coś w tym jest, bo Czech ma jakiś taki luz, bo on też wie, że tam piłka nie jest sportem numer jeden. I mówi, że jemu strasznie ta czeska mentalność imponuje, czasami wynikająca z tego, że oni nie znają realiów jakiejś ligi, ale są przekonani, że my tutaj awansujemy z tym West Hamem do Ligi Europy, dawać tam te drużyny się nie przejmujemy.
Hokej trochę tak.
I to jest coś fajnego.